Hej, hej, dzień dobry czarodzieje! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera i Komnata Tajemnic na PlayStation dwa. I przed nami jest, słuchajcie, mecz Quidditcha, jeśli dobrze się orientuję, przeciwko Hufflepuff. E, więc to oczywiście mamy do zrobienia za dnia, podejrzewam, że po tym będzie można już odpocząć, no albo właśnie zabrać się za e, dalsze eksplorowanie. I jeśli o eksplorowanie chodzi, to zaraz wam e, coś powiem, ale chciałem oczywiście serdecznie podziękować za wszystkie lajki i komentarze pod poprzednim odcinkiem, dzięki wielkie. No i oczywiście zachęcam do tego, żeby dzisiaj również zostawić łapy w górę i komentarz, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Za pamięci, co by, co by wam nie uleciało. A ja jeszcze przy okazji chyba naprawiłem w ogóle te takie glitche graficzne. Jakieś mapowanie mini, minimap w ustawieniu zmieniłem i chyba jest git. W sensie już nie ma takich pasów gdzieś tutaj się pojawiających. I w kwestii y, takich znajdziek i tych wszystkich rzeczy, które gdzieś tam komuś zniknęły i ktoś coś stracił, to ogółem kwestia jest taka. Tutaj jest Neville, który nam mówił, oj, który nam mówił, że zgubił jakieś pieces of... Co tam?
Oh, hello, Harry. I was practicing my Wingardium Leviosa spell on some pieces of crockery, and now I can't get them down from the roof. Can you help get them back for me?
Y, no jasne.
If you manage to get all the pieces of crockery, can you bring them back here to me, please?
I teraz tak, ja mam wrażenie, że ja z nim rozmawiałem i ja szukałem tych y, przedmiotów i tam, gdzie one powinny być i tam, gdzie byliśmy, bo nawet tam rzucaliśmy gnomami, tam ich nie było. I teraz się zastanawiam, czy czasem nie jest tak, że ja wczytałem sobie save'a i ten save był z, jakby sprzed rozmowy. No właśnie, tak chyba było, słuchajcie. Bo, bo ja pamiętam, że ja z tym Nevillem tam rozmawiałem, nawet szukaliśmy tego, nie? Na dachach, lataliśmy miotłą nad nim. Co prawda nie tutaj wtedy, ale w następnych odcinkach, tylko że być może, że w momencie, gdy wczytałem sobie, chcąc nagrywać kolejny odcinek następnego dnia, to możliwe, że ta rozmowa z nim jakby się deaktywowała i musiałem do niego jeszcze raz pójść i jeszcze raz ją aktywować. Tutaj są rzeczy, które, których on szuka. No a tutaj ich wcześniej nie było po prostu. My tutaj oczywiście byliśmy, przelatywaliśmy, bo tam na górze jest gość, u którego jeszcze musimy wykonać e, zadania e, związane z rzutem gnomami. Zdobyć te, te, te punkty, żeby pobić rekord. No i proszę bardzo, pozbierane. Możemy od, od, odstawić to do Neville'a. Także gra zrobiła mi takiego małego psikusa.
Oj. Dobra, stop, stop, stop. Aha, i to jestem, i to jestem ja. Chcący brać udział w turnieju i w meczu Quidditcha, okej.
You've got all my crockery. Thanks very much, Harry. I think that someone over by Hogwarts' main entrance could do with your help too.
Okay. Hogwarts Main Entrance. No dobra. Jedziemy. A to fajnie, bo tu można przelecieć tylko przez ten mur i już jesteśmy praktycznie przed wejściem. No kurczę. Się niesamowicie odbija. Dobra, a czy są tutaj jeszcze jakieś dla nas y, fasolki? dziewięćdziesiąt siedem. No daj jakąś fasolkę, no daj fasolkę, no. Dobra, to jesteś pewnie ty, co?
Hello there, Potter. I'm really desperate to collect three mandrake roots for Professor Sprout. Can you help me out?
Mandrake Roots to Professor Sprout.
If you manage to collect three mandrake roots, can you bring them back here to me?
Y, jasne, jasne. I to podejrzewam, że możemy szukać tego raczej koło zielarni, tak mi się przynajmniej wydaje. Ewentualnie obok chatki Hagrida, bo tam zazwyczaj takie rzeczy są, nie? Więc sobie tutaj podlećmy. Ile on mówił? Three Mandrake Roots, tak? I nawet już tam widzę coś. Tak, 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 tak. Zobaczcie. Bardzo dużo rzeczy to jest koło chatki Hagrida, bez kitu. Dobra, Mandragora i to bez zakładania... O, o, tu była. E, bez zakładania nauszników. Daliśmy radę. Jeszcze mamy tu. Te też? On powiedział three. Git. I chyba to wszystkie. Tak? A nie, jeszcze tutaj jest. To jest piąta. A jeszcze jedna. Kurde, patrzcie. No dobra, pozbierajmy wszystkie, bo nigdy nie wiadomo, ile on tak faktycznie potrzebuje. I to będą chyba faktycznie wszystkie. No dobra, od, odstawmy mu to. No halo. Miotła. Raz, raz, miotła. No. To oczywiście przyspieszy nam trochę podróż, nie? Niż musielibyśmy z buta lecieć. A po drugie, jakby nie patrzeć, tutaj też jest yy, lepsza muzyczka. Co prawda trochę głośna, ale... Dobra, stop, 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 stop. Proszę bardzo.
Here's the key to the confiscated item storeroom. You'll find it just off the flying courtyard on the other side of the bridge.
Ty, dobra! Już wiem chyba, do czego to jest. To jest tam, gdzie... Pamiętacie, jak mówiłem, że tam y, widzę skrzynki y, za mostkiem, ale są zam- ale to jest zamknięte? Czekaj, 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 tutaj chyba.
Dobra, może jakieś fasolki dla mnie? Hmm, nie ma. Dobra, chyba tutaj. Czyli jak wykonaliśmy w pełni te e, wszystkie zadania, to zobaczcie, dopiero teraz dostaliśmy potężną nagrodę. Zobaczcie, ile tu skrzyń jest. Karta. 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 Nie wierzę, że tu będzie w każdej skrzynce karta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem kart. Ha! Puf. Bierzemy trzecią. No i co? Warto było? Warto było łazić? Za tym wszystkim? Warto było szukać? No warto było, oczywiście, że tak.
A giant beanbag! Now I can carry even more beans.
dwieście fasolek. O, ty, to jakbym wiedział, to ja bym tego nie podnosił. Bo nie dość, że to nam zwiększa ilość fasolek, to jeszcze dostajemy te dwieście fasolek, więc mogliśmy wydać przed chwilą te sto, a dopiero podnieść tą... O, ale misplay, kurde, min-maxing, guys. Min-maxing. A, to czemu jest otwarta? Min-maxowanie, słuchajcie, mogliśmy to, mogliśmy to zrobić. Ajajajajajajaj. No nic. Mam nadzieję, że oczywiście tak czy inaczej wyjdzie to na dobre. Okej. Czyli nie musimy już zbierać fasolek na razie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czyli już tutaj raczej nikt nie ma dla nas żadnych informacji i rzeczy do znalezienia. Jedyne co to musimy chyba jeszcze odnieść ten teleskop. Ale to przy okazji, jak sobie gdzieś tam pójdziemy w spanko, a tymczasem lecimy na zadanie główne, czyli oczywiście na mecz Quidditcha. Stop. Dobra, to ja już tutaj mieliśmy mały trening latając.
Come on, Harry. You need to show Hufflepuff how the game's played.
Już, już idę, idę. Let's go. Ja im pokażę, gdzie raki zimują. Hmm, czyli tak, przelatujemy przez obręcze.
Hello and welcome to the Quidditch Stadium at Hogwarts for the first match of the term.
Robimy boosta.
Hufflepuff versus Gryffindor. I'm sure everyone's been looking forward to this match.
I zbieramy znicza.
I know I have. Both teams are catching the Quaffle really well. There was a bone-breaking collision between the two players.
Oj, oj, oj. Ale ominąłem.
The Hufflepuff Seeker nudges ahead.
No panie, panie, idź pan stąd.
A shot from the Hufflepuff Chaser. Hufflepuff is ahead. Harry Potter gives his broom a boost. The Hufflepuff Seeker goes for a boost.
You'll never catch me.
O ty kurde. Gnolcu.
That tackle was so hard, it nearly Knocked both players off their brooms.
Ciekawy jestem, czy ma, możemy to prze... O ty, o ty Franco.
The Hufflepuff Seeker edges in front. That was a really heavy tackle. Both teams are catching the Quaffle really well. Potter is just in the lead now. The Quaffle's heading straight for the goal.
Ło!
Ouch! That must have hurt.
Oj, to bolało. No niedobrze, on jest przede mną. I może złapać. Może skubańca złapać.
Gryffindor's going down, Potter!
A shot by the Gryffindor Chaser. The equaliser!
No ty Franco! Wypadł.
Potter edges into the lead. Potter should boost now.
O, mamy, mamy, mamy! Jest, tak jest!
Gryffindor wins the match.
Mam wrażenie, że tego nie da rady przegrać, tylko po prostu było, wyciągnęło się to trochę dłużej, nie?
They'll be crying into their butterbeer in the Hufflepuff common room this evening.
Ale trzy razy musieliśmy użyć boosta. Yy, jak to wygląda? Mecz sto dziewięćdziesiąt... Aha, bo yy, Slytherin wygrał z Ravenclaw, tak? Czyli mamy pora... Win, lose... Okej. Dobrze kminie? Nie, to są chyba mecze, ile było rozegranych i win, lose. Okej, dobra, git. Bo tamto poprzednie to były przecież ćwiczenia. To jest pierwszy tak naprawdę mecz. E, gdzieś tam o puchar domów. Git. Tu, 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 tu. Czyli jesteśmy, kurde, lepsi. Chociaż z drugiej strony Slytherin miał więcej punktów.
Well played, Harry. I suppose you're worn out after that. I am. I'm going to bed.
Kibicowaniem żeś się zmęczył, co? Kibicowaniem się zmęczyłeś. No dobra, to w takim razie może my też pójdziemy w spanko? Zobaczymy, co z tego wyniknie. Podejrzewam, że wyniknie tylko tyle, że w nocy będę musiał coś robić pomiędzy prefektami. I będziemy tracić punkty. Mogłem jeszcze oddać teleskop w sumie, bo teraz będzie zakończenie dnia i podsumowanie y, punktów.
The house point totals are being calculated.
Byśmy mieli więcej.
Slytherin,
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ravenclaw,
Odbiegają nam. dwieście pięć.
Hufflepuff, Gryffindor.
dwieście pięćdziesiąt, kurde, blisko, blisko.
Slytherin is in the lead.
Dobra, na koniec daj nam, kurde, dwieście punktów dla Gryffindoru za zasługi i wygrywamy, tak? Zawsze tak robi Dumbledore. <clears throat> Zawsze tak Dumbledore robi i mam nadzieję, że tym razem też tak zrobi. Ciekawy jestem, czy w ogóle w tej grze przewidziano coś za to, na, że, że faktycznie w-, z-, zajmiemy to pierwsze miejsce, nie? Że odpowiednią ilość punktów ogarniemy.
You're not going to believe this, Harry. Hermione wants you to meet her in the girls' bathroom on the second floor. She says she's got a plan to find out who the heir of Slytherin is. Really?
O, dobra, już wiem, co tutaj będzie.
Yes. Now hurry up. Girls' bathroom, second floor.
Trzeba będzie wypić eliksir wielosokowy.
Isn't that supposed to be haunted?
Eliksir wielosokowy. Okej, oddajmy też przy okazji teleskop.
Thanks very much for finding the telescope, Harry. Have a wizard card.
Dzięki. I dyszkę punktów też jeszcze dostaliśmy dodatkowo, nie? Toad answers to the name of Trevor, property of Neville. Last seen near the Herbology greenhouses. If found, please return to this notice board. Dobra, czyli trzeba będzie po prostu y, znaleźć i przynieść ropuchę mm, Neville'a. W ogóle Neville'a w tej, w tej grze tak bardzo się nie poznaje, w sensie, że to jest faktycznie Neville, jak się podchodzi do postaci, która gdzieś tam stoi. Na przykład ten właśnie na miejscu, tam gdzie się lata, lekcje latania odbywają, to był Neville właśnie, nie? Mhm.
Flibbity gibbet.
Flibidi-bigibi. Dawaj do środka. O tak! I kupujemy, słuchajcie, wiecie co kupujemy? Kupujemy Alohomorę w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności leci Alohomora.
How much is the Alohomora spellbook?
eighty Bertie Bott.
Ej, ty Bertie Bots. No i to możemy oczywiście sobie gdzieś tam przypisać. Jest git. Jeszcze jedno chyba zaklęcie z tego co widzę. Brakuje nam jednego zaklęcia.
The Alohomora spell allows you to unlock mechanical locks. There are all sorts of places you'll be able to go now.
Co za mną łazisz?
A limited edition Bertie Bott card.
Nic wam tu nie ukradnę.
What does that cost?
thirty Bertie Bott's every...
No to kupujemy.
Bertie Bott, an excellent purchase, Harry. His real genius was in the invention of the unreleased
A to?
This Beatrix...
Dawaj, kupujemy.
Beatrix Bloxam.
I zostało nam sześćdziesiąt.
If only we had her talent. Apparently one of her readers was continuously sick for three whole weeks.
Co to było?
Non-explodable luminous balloons. What do they cost?
twenty Bertie Bott's every flavour beans.
How much is this Wiggenweld potion vial?
To nie chcę.
How much is a pack of stink pellets?
Dobra, czyli tak naprawdę resztę możemy sobie wydać w karty.
twenty Bertie Bott's every flavour beans.
How much is this famous Witches and Wizards card?
Cyk za trzydzieści.
No doubt you'll soon be completing your collection, Harry.
How much is this famous...
No doubt you'll soon be complete.
How much is this famous... I can't afford it. How much is this famous Witches and Wizards card?
Kurde.
thirty Bertie Bott's every flavour beans.
Czyli nie, nie wzrasta. Cena nie wzrasta za, za te karty. I dobrze w zasadzie. Można by było rzucić, jak, jak tam stoimy w ogóle z tym. Monsters, Folio Magii. Zobaczmy. R dwa, R dwa. No sporo nam brakuje, kurczę. No sporo nam brakuje jeszcze tych kart. Nie mamy tutaj podsumowania, ile w sumie posiadamy, a ile nie. Ale sporo nam jeszcze brakuje. No mam nadzieję, że uda nam się je wszystkie zebrać, nie? Bo trochę byłaby lipa, jakby się nam nie udało. No i znowu będzie to samo pewnie, co?
Hey!
Nie no, jaja sobie robisz. Kurde, on bez kitu chyba ma inną ścieżkę w momencie, gdy wychodzimy z tej łazienki. No ale za każdym razem dajemy radę go w jakiś sposób tam wyrolować, nie? <coughs> Czyli łazienka dziewczyn mm, na drugim piętrze chyba, tak? Dobrze pamiętam? Zobaczmy. Tak, on the second floor. Czyli najpierw musimy się przebić przez jednego prefekta tutaj na naszym piętrze siódmym. <clears throat> O ty kurde. Gnolcu. Dobra, spadamy. Na szczęście tak, w-, jeśli prze-, przechodzimy pomiędzy, mm, pomieszczeniami przez drzwi, to jest o tyle dobrze, że możemy od razu wywołać animację przechodzenia i oni nam nic nie zrobią. Gorzej właśnie z tymi obrazami wszystkimi, które jednak jakiś czas się odsuwają i wtedy jesteśmy podatni na to, żeby nas złapali. Dobra, tak czy inaczej nie mamy fasolek, więc jeśli cokolwiek nas zaatakuje, to fasolek nam nie zabierze. Second, a, second floor, dobra, tu, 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 tu.
I stąd też wychodzą pająki. Mm. I dziwne, że Ron chce tutaj ze mną włazić. Jak tu pająki są.
Hermione?
This is a girl's bathroom. He's not a girl.
No, sorry, Myrtle. I just wanted to show him how, uh, nice it is in here.
I wish people would stop interrupting my peace and quiet. I do have feelings, you know, even if I am dead.
So what's this plan of yours, Hermione?
We need to find out who the heir of Slytherin is so we can discover who wants all the students with non-magical parents out of Hogwarts.
Well, it's not me, I hope. Do you think it could be Draco?
Well, if it is, how do we prove it?
One of us needs to get Malfoy to answer a few questions without him realising it's us.
That's what I was thinking, which is why I've been making a polyjuice potion.
What's Polyjuice Potion?
It transforms you into somebody else. One of us could change into a Slytherin, and Malfoy would probably tell us anything we wanted to know.
Czy ja będę musiał ci jakieś składniki przynieść?
I managed to sneak a bit of Goyle's hair during Transfiguration class and mixed it into this. One sip, Harry, and you'll look just like Goyle.
A, to już!
Harry!
Ło, to jest creepy.
Are you okay?
Yeah, I'm fine.
O, nawet szaty mi się zmieniły.
Try and find Malfoy. He's usually lurking about the dungeons this time of night.
Ej! A jakbyśmy teraz się wzięli i dali złapać... Ale mam giga, giga plan. Jakbyśmy się teraz dali złapać prefektom, to Slytherin dostaje minusowe punkty? Czajcie? O kurde, i tak porobimy w Slytherin. Ale to by było git. Jakby tak o tym pomyśleli, nie? To by było mega czadowe. Taki wiecie, jeden moment, w którym możecie zaszkodzić Slytherinowi w ten sposób. Malfoy już nieraz nas chciał y, oszukać. Złapać w pułapkę, donieść na nas i tak dalej. Więc czemu nie teraz? Chociaż nie wiem, czy chcę próbować, nie? Czy chcę to testować. <laughs> Ale raczej my dostaniemy jako Gryffindor. O, świetnie, znowu, kurde, musimy się przekradać przez tych typów.
Dobra, chyba tutaj, nie? Jest Dungeons! Okej. Okay. Oh. Dungeons and Dragons. No i zobaczcie, i nagle, kurczę, tego Goyla nikt na niego nie zwraca. O, świetnie, tu są kolejni prefekci. Ej, bez kitu, tu są... Tu są prefekci. Co tam? Oni jeszcze chyba nie wiedzą, że ja tutaj jestem, bo oczywiście drzwi są jakby ścianą dla nich, podejrzewam. W kwestii technicznej. O kurde. Ty, gdzie ja mam przejść? Tu? Slytherin Dungeon, okej. Ej, zobaczcie, oni w ogóle nie zwracają na to uwagi teraz. W sensie rzucam zaklęcie, flipendo. W zasadzie dosyć mocno tupałem. Wręcz mnie ktoś tam widział. Ale nie zwracają w ogóle totalnie na mnie uwagi. Lul.
You know, Goyle, I'm surprised the Daily Prophet hasn't reported what's going on here. I suppose Dumbledore's trying to hush it all up. He'll be sacked if it doesn't stop soon. Father's always said old Dumbledore's the worst thing that ever happened to Hogwarts. He loves that non-magical lot. A decent headmaster would never have let that jumped-up Granger Mudblood in. And as for Saint Potter, the Mudblood's friend, he's another one with no proper wizard feeling. And people think he's the Slytherin heir. I wish I knew who it is. I could help them.
Uh, you must have some idea who's behind it all.
You know I haven't, Goyle. How many times do I have to tell you? But I know one thing. Last time the Chamber of Secrets was opened, a Mudblood girl died. So I bet it's only a matter of time before one of them's killed this time. I hope it's Granger.
Anyway, uh, Draco, I'd best be going.
Going where?
Uh, to the hospital wing. Yes, that's it, the hospital wing.
Jak, jak w ogóle znika, nie? Tak z kadru.
I've got a stomachache and I need to get something for it.
A ja spadam.
Get going, Goyle, before your fat belly explodes!
I'd better get out of here, and fast.
O! Świetnie. To już wiem, po co ci prefekci byli teraz przy, w tym miejscu. Teraz mogą mnie zauważyć, znaleźć. Świetnie. Świetnie. Oh, god damn it.
Aha. No świetnie. Hmm, czyli oni tak będą tutaj łazić.
What was that?
I must have been hearing things.
A to jest w ogóle, oni biegną do miejsca, z którego to doszło. O, ich czwórka tutaj jest.
I'm sure there's someone sneaking around here.
Okej. No to trochę lipa. Ależ mamy lipę. Nawet yy, jakby ściągając ich w jakieś konkretne miejsce, nadal będzie to trudne, żeby się przekraść obok nich.
I must have been hearing things.
Oni się wszyscy zbiegają, tak? No wszystko fajnie, pięknie, tylko nadal potrzebujemy strzelić gdzieś, gdzie oni nie będą nam przeszkadzać.
I'm sure there's someone sneaking around here.
There's someone round.
O kurna, nie! Nie, nie, już ty Franco zapyziło, ty!
Hey, you! This is a restricted area, Potter. Five points from Gryffindor.
Bez kitu, nie mam zielonego pojęcia, jak miałbym to wykonać. Przecież ten chłop tutaj siedzi w takim miejscu.
I'm sure there's someone sneaking around here.
No i zobaczcie, on idzie w miejsce, gdzie wykonano, gdzie dokonano rzutu tym czarem, a nie,
I must have been hearing things.
Right, where have you gone?
a nie w miejsce, gdzie uderzył czar. I to jest problem z tym typem. Hmm. No nic, będziemy musieli chyba próbować jakoś tam, kurde, lewirować między tymi regałami.
There's someone round here.
No!
Hey, you!
Serio, ten czar w ogóle...
Hey! This is a restricted area, Potter. Five points from
Dobra, walcie się. Frajerzy.
If I can just keep quiet.
No zobaczcie, on w taki sposób tutaj patroluje to miejsce, że nie jesteśmy w stanie tam przejść. Cały czas stoi na naszej drodze.
I'm sure there's someone sneaking around here.
I must have been hearing things.
Ten przychodzi do miejsca, z którego tu rzucono. Po drugie, oni tak długo przyłażą w to miejsce. Zobaczcie, <laughs> że totalnie nie ma okienka, żeby przejść za ich plecami.
Ron, where have you gone?
No. No nic, będziemy próbować, nie? Najwyżej będą odejmowane nam punkty i tyle.
There's someone round here. Hey.
Nie, nie, nie! Kurde, już!
Hey.
Kurde.
Hey! No one, especially you, Potter, is allowed here. Five points to Gryffindor House.
I wonder if the noise of a spell might distract him.
Zamknij się, Harry. Kuźwa, gdzie masz swoją pelerynę niewidkę, kuźwa, żeś zgubił? Mać, nie wiem. Przecież masz tą pelerynę niewidkę, dlaczego ty tego nie chcesz wykorzystywać? Dlaczego nikt nie pomyślał technicznie, żeby to wykorzystać w ten sposób? Zakładamy pelerynę niewidkę i po cichu skradamy się obok nich. Przecież to jest niemożliwe, żebym ja tutaj przebiegł sobie bez większego problemu, no. Ja pierniczę. Dobra, słuchajcie, w tym miejscu sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny. No i mam nadzieję, że widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam was do dwóch playlist proponowanych dla was i widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się na razie, bye bye!